Łódzkie na plus. Podsumowanie tygodnia w skrócie.
Specjalistyczne urządzenia do badania ginekologicznego z wykorzystaniem mikrokamerki to część sprzętu, jaki trafi na oddziały ginekologiczno-położnicze Wojewódzkiego Szpitala imienia Madurowicza, który wchodzi w skład Szpitala imienia Pirogowa. Wojewoda łódzki Tobiasz Bocheński podpisał umowę z dyrektorem szpitala Romanem Bocianem dotyczącą przekazania na ten cel 2 700 000 złotych z Funduszu Przeciwdziałania COVID-19.
To bardzo istotna i bardzo ważna w naszym województwie, ale także i dla miasta Łodzi inwestycja, która zapewni większy komfort, lepszą jakość badania dla wszystkich mam, które będą miały przyjemność i okazję swoje pociechy rodzić właśnie w szpitalu Pirogowa.
Sygnatariuszom towarzyszył marszałek Grzegorz Schreiber, który już zapowiedział, że na najbliższej sesji sejmiku złoży wniosek o uzupełnienie tej kwoty o kolejne 300 tysięcy złotych z budżetu województwa.
To oczywiście większe możliwości w tym jakże trudnym czasie, bo przecież ciągle jeszcze COVID o nas nie zapomniał. My musimy o nim pamiętać, w związku z tym i musimy także się przygotowywać na ewentualne jakieś zdarzenia, które mogą jeszcze w związku z tym nastąpić.
Sędziejowice były kolejnym przystankiem na trasie cyklu Porozmawiajmy w Łódzkiem z mieszkańcami. Spotkał się marszałek Grzegorz Schreiber. Samorząd województwa łódzkiego reprezentowały także Iwona Koperska, przewodnicząca sejmiku, oraz radna wojewódzka Dorota Więckowska. Wizyta marszałka w powiecie łaskim rozpoczęła się od odwiedzin w miejscach, gdzie zrealizowane zostały lub powstaną inwestycje wsparte pieniędzmi z programów Urzędu Marszałkowskiego Województwa Łódzkiego.
Jestem po spotkaniu w Sołectwie Dobra. Miałem wielką przyjemność przekazać czek na 100 tysięcy złotych dla pani sołtys, dla całej grupy znakomitych ludzi, którzy tam współpracują z nią i działają.
Inwestycja otrzymała dofinansowanie w ramach nowego konkursu Infrastruktura Sołecka na Plus. W budżecie województwa na ten cel przeznaczone zostały 2 miliony złotych. Za nami Europejskie Igrzyska Akademickie Łódź 2022. To było 16 dni sportowej walki i wielkich emocji. Igrzyska rozgrywane były w 20 dyscyplinach na 20 arenach. Na trzeciej lokacie uplasowała się Politechnika Łódzka z dorobkiem 8 medali.
Głęboko wierzę w to, że są wśród rzeszy uczestników tych igrzysk także przyszli mistrzowie Europy, świata i olimpijscy.
Chcieli być wolni i wolność sobie zawdzięczać, stanęli do walki o wszystko, co kochali. Naszym obowiązkiem jest o nich pamiętać. W 78. rocznicę wybuchu Powstania Warszawskiego marszałek województwa łódzkiego Grzegorz Schreiber wraz z wojewodą łódzkim Tobiaszem Bocheńskim złożyli kwiaty na grobie Barbary Nazdrowicz Wiewiórki, uczestniczki Wielkiego Zrywu. W województwie łódzkim wciąż żyje 16 powstańców, o których samorząd województwa nie zapomina.